Piloci ignorują czarną kobietę, ale gdy samolot rozbija się, ona przejmuje kontrolę i zaskakuje świat. Alarm awaryjny na locie 837 rozdarł kabinę powietrza jak desperacki krzyk. Czerwone światła błyskały nerwowo na panelu instrumentów, gdy Boeing 7757 spadał swobodnie na wysokości 10 tysięcy metrów. W kokpicie kapitan Richards był nieprzytomny, krew lała się z rany na jego czole, a drugi pilot, Bradley, walczył sam z nieodpowiadającymi kontrolami. Mayday, Mayday, to linie lotnicze Pacific Airlines. Lot 837. Straciliśmy całkowitą kontrolę nad samolotem. Bradley krzyczał do radia. Jego głos drżał ze strachu. Tymczasem w kabinie pasażerskiej 342 osoby przeżywały swoje ostatnie chwile terroru. Maski tlenowe dziko machały, bagaże latały przez przejścia, a desperackie krzyki rozbrzmiewały w całym samolocie. Ale była tam ktoś, kto nie krzyczał. 34-letnia Diana Foster pozostała spokojna, na miejscu 16A, obserwując każdy ruch spadającego samolotu, z techniczną precyzją kogoś, kto spędził 15 lat latając na myśliwcach wojskowych. Jej oczy automatycznie analizowały kąty spadku, prędkość wiatru i zachowanie powierzchni sterowych. Nie tylko obserwowała rozwijającą się katastrofę, obliczała rozwiązania. Zaledwie 2 godziny wcześniej Diana próbowała przedstawić się załodze na lotnisku jako certyfikowany pilot komercyjny i była oficerem sił powietrznych. To było standardowe postępowanie, aby się zidentyfikować podczas podróży jako pasażer. Ale kapitan Richards ledwo na nią spojrzał. Ach tak, kolejna stewardesa, która myśli, że jest pilotem, mruknął do Bradley'a głośno, aby Diana usłyszała te głośnie. Różnorodności wymykają się spod kontroli. Niech siedzi tam z tyłu i udaje, że wie cokolwiek o lataniu. Bradley zaśmiał się, a zaraz potem będą chcieli, żeby kobiety pilotowały lotniskowce. Diana nie odpowiedziała, tylko uprzejmie się uśmiechnęła i poszła na swoje miejsce, przechowując upokorzenie jako paliwo do czegoś większego. Co ci mężczyźni nie wiedzieli, to, że była pierwszą czarną kobietą, która pilotowała myśliwiec F-22 Raptor w misjach bojowych z ponad 3000 godzinami lotu i specjalizacją w niemożliwych lądowaniach awaryjnych. Teraz, gdy samolot spadał i ci sami mężczyźni, którzy ją pogardzili, krzyczeli o pomoc w kokpicie, Diana odpięła pasy z spokojem, który przerażał pasażerów wokół niej. Jej ruchy były precyzyjne, obliczone, jakby już dokładnie wiedziała, co się
Jakąkolwiek szansę na przeżycie, doprowadź mnie tam na chwilę, która trwała wieczność.
Stewardesa zawahała się. Potem coś w spokojnym spojrzeniu Diany zdecydowało. Skinęła głową i zaczęła przemierzać chaotyczne przejście. Gdy szła w kierunku kokpitu, gdzie ci sami mężczyźni, którzy ją upokorzyli, teraz desperacko walczyli o życie. Diana nie mogła się powstrzymać od uśmiechu. Riley, jeśli podoba ci się ta historia pokonywania przeciwności i sprawiedliwości, nie zapomnij się zapisać na kanał, aby dowiedzieć się, jak zwykłe upokorzenie zmieniło życie wszystkich na pokładzie na zawsze. Gdy Diana szła w kierunku kokpitu, krzyki terroru pasażerów zmieszały się z ogłuszającym dźwiękiem alarmów, ale jej umysł skupiał się na czymś daleko poza chaosem wokół. Nini przeżywała każdą sekundę tamtego upokorzenia z 2 godziny temu. Na bramce wejściowej kapitan Richards był jeszcze okrutniejszy, niż początkowo sądziła. Gdy Diana podchodziła uprzejmie, aby się zidentyfikować jako certyfikowany pilot, nawet nie spojrzał na jej licencję pilota. Popatrz na to, Bradley, powiedział, zwracając się do współpilota z szyderczym uśmiechem. Kolejna z tych pilotek z różnorodności, które pojawiły się po zmianie zasad. Założę się, że 2 razy pilotowała Cessna 152 i teraz myśli, że jest asami Top Gun. Bradley zaśmiał się zbyt głośno. Człowieku, pamiętasz tę kobietę z zeszłego miesiąca? Mówiła, że ma doświadczenie i prawie rozbiła samolot podczas kołowania do pasa startowego. Te kwoty stają się żartem. Dokładnie, Richards kontynuował, teraz mówiąc bezpośrednio do Diany, jak do dziecka. Kochanie, wiem, że chcesz się czuć ważna, ale to jest poważny biznes. Pozwól mężczyznom pracować, dobrze? To, co najbardziej bolało, nie były słowa, ale śmiech innych pilotów przechodzących obok bramki. Zaczęli zwracać uwagę na komedię. Jeden z nich nawet zrobił dyskretnie zdjęcie, pewnie żeby podzielić się w grupie WhatsApp z żartem o kolejnej kobiecie, która myśli, że jest pilotem. Diana połknęła upokorzenie w milczeniu, ale wewnątrz zapalała się płomień. Nie mieli pojęcia, kogo poniżali. Diana Foster nie była zwykłym pilotem, była jedyną czarną kobietą, która rozkazała misje ratunkowe w wrogim terytorium. W Afganistanie lądowała uszkodzone myśliwce na prowizorycznych pasach startowych pod ogniem wroga. Miała więcej godzin lotu w ekstremalnych sytuacjach niż Richards i Bradley razem wzięci. Ale najgorsze miało dopiero nadejść, gdy odeszła. Richards krzyknął głośno na tyle, że połowa lotniska usłyszała. Hej, księżniczko! Kiedy dorosniesz...
Szeptanie „biedna dziewczyna”. Teraz, 2 godziny później, gdy otworzyła drzwi kokpitu, gdzie ci sami mężczyźni, którzy ją upokorzyli, walczyli desperacko o życie, Diana nie mogła nie zauważyć okrutnej ironii losu.
Bradley był sam przy sterach. Pot był na jego twarzy, jego ręce drżały gwałtownie. Na sterach leżał nieprzytomny Richards, krew ciekła z głębokiego cięcia na czole, gdzie uderzył się podczas pierwszej gwałtownej turbulencji. Nie mogę tego zrobić. Nie mogę tego zrobić, krzyknął Bradley do radia. Straciliśmy wszystko, hydraulikę elektryczną, nawigację. Spadamy. Swobodnie, gdy Diana wszedł do kokpitu, Bradley spojrzał na nią z kompletną rozpaczą, nie rozpoznając jej od razu. Jesteś pilotem, powiedz mi, że wiesz, co robisz. Na chwilę Diana rozważała przypomnienie mu dokładnie, kim była. Rozważała wspomnienie komentarzy o różnorodności, kwotach i księżniczce. Rozważała, by pozwolić wadze ironii zgnieść go całkowicie. Ale życia były w jej rękach. Wstań z krzesła, powiedziała z spokojem, który brutalnie kontrastował z jego paniką. Teraz Bradley zastanowił się przez chwilę. Jego oczy wreszcie rozpoznając twarz kobiety, którą upokorzył na lotnisku. Szok był widoczny. Ta sama księżniczka, którą kazał dorosnąć. Była teraz dosłownie jedyną rzeczą między nimi a pewną śmiercią. Ty, twoja, wyjąkał pilotka. Z różnorodnością, która uratuje ci życie. Diana dokończyła, przejmując sterowanie z precyzyjnymi, pewnymi ruchami. Każde nowe upokorzenie, które w ostatnich kilku godzinach przeżyła, tylko podsycało coś w niej, czego ci aroganccy mężczyźni nie mogli zobaczyć. Determinacja wykuwana w ogniu tysiąca bitew, których nigdy nie mieliby odwagi stawić czoła. Czego nie wiedzieli, że każde słowo pogardy tylko przygotowało grunt na moment, gdy odkryją, kto naprawdę ma kontrolę. Diana przejęła sterowanie z precyzją chirurga. Jej palce ślizgały się po instrumentach z znajomością, która pozostawiła Bradley'a bez słów. Każdy ruch był przemyślany, pewny, jakby urodziła się w tym kokpicie. Ustabilizowanie na wysokości 8000 metrów, szepnęła, dostosowując klapy ręcznie, główny układ hydrauliczny. Jest martwy, ale drugorzędny wciąż reaguje. Bradley, musisz monitorować ciśnienie paliwa, podczas gdy ja pracuję nad sterami. Bradley posłuchał. Automatycznie jego ręce wciąż drżały. Kontrast był brutalny. 2 godziny temu szydził z niej jako z pilotki kwotowej. Teraz zależał od niej dla swojego przeżycia. Ale to, co naprawdę prześladowało Dianę, to nie tylko
Człowieku, to było dobre, śmiał się kapitan Morrison, weteran 20 lat w firmie. Te kobiety myślą, że latanie to jak prowadzenie Ubera. Najgorsze było, gdy przełożona lotu Rebecca Walsh, jedna z nielicznych kobiet na stanowisku władzy, przeszła obok grupy i nie powiedziała absolutnie nic. Po prostu opuściła wzrok i przyspieszyła kroku, jakby nie widziała ani nie słyszała niczego.
Siostrzeństwo, które Diana miała nadzieję znaleźć, po prostu nie istniało, gdy uprzedzenia pochodziły z góry. Pozwól jej spróbować, Richards powiedział. Na tyle głośno, że Diana usłyszała, gdy rozbije się podczas pierwszej poważnej turbulencji, będzie pamiętać, że miejsce kobiety to serwowanie kawy, a nie pilotowanie samolotów. Co żaden z nich nie wiedział, to, że Diana Foster latała na misjach ratunkowych w wrogim terytorium przez 5 lat z rzędu, lądowała uszkodzone F-20 TUS na prowizorycznych pasach pod ogniem wroga w Afganistanie. Jej ręce prowadziły samoloty przez burze piaskowe, które oślepiły instrumenty, przez strefy wojny, gdzie jedno błędne obliczenie oznaczało natychmiastową śmierć. Została pierwsza w swojej klasie na Akademii Lotniczej, bijąc rekordy precyzji w symulacjach awaryjnych. Jej instruktorzy nazywali ją płynnym lodem, spokojna pod presją, ale płynna w każdej sytuacji. Teraz, gdy ustabilizowała Boeinga w swobodnym locie, Diana nie mogła się powstrzymać od uśmiechu. Riley, pierwsza poważna turbulencja. Richards powiedział, no cóż, oto jest Diana Bradley, powiedział. Jego głos teraz bardziej pełen szacunku. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś przejął sterowanie w ten sposób. Gdzie się tego nauczyła? Nawet nie spojrzała na niego. W miejscach, gdzie kobiety, jak ty i Richards, nigdy nie odważyłyby się postawić stopy. Prawdą było, że Diana opuściła siły powietrzne nie z powodu niekompetencji, ale z frustracji. Po 5 latach ratowania życia i służenia swojemu krajowi została pominięta przy awansie 3 razy z rzędu, zawsze na rzecz białych mężczyzn o mniejszym doświadczeniu i gorszych ocenach. Oficjalne wyjaśnienie zawsze było takie samo. Potrzebuje rozwijać więcej przywództwa lub potrzebuje wykazać większą kontrolę nad oddziałami. Kiedy w końcu otrzymała awans, był to stanowisko administracyjne, z dala od nieba, z dala od akcji, w zasadzie szafa, gdzie najbardziej udekorowany oficer wojskowy w swojej klasie mógł być dyskretnie zapomniany. Wtedy Diana podjęła najtrudniejszą decyzję w swoim życiu, aby opuścić swoją karierę wojskową i spróbować lotnictwa cywilnego. Myślała, że w sektorze prywatnym zasługa będzie głośniejsza niż uprzedzenia, jak bardzo się myliła. Krytyczne
Była coś, co zauważyła na mapie podczas instruktażu bezpieczeństwa. Informacja, którą jej szkolenie wojskowe nauczyło ją zawsze zapamiętywać. Mały, opuszczony pas startowy wojskowy, zbudowany podczas zimnej wojny i zapomniany przez nowoczesne mapy cywilne. Bradley, chcę, żebyś skontaktował się z kontrolą ruchu lotniczego w Denver. Powiedz im, że deklarujemy maksymalne zagrożenie i potrzebujemy wszystkich dostępnych środków ratunkowych skierowanych na podane współrzędne, które zaraz ci podam. Jakie współrzędne? Nie ma nic w tej okolicy. Diana skorygowała kurs samolotu gładkim, ale zdecydowanym ruchem. Zaufaj mi, czy wolisz, żebym wezwała Richardsa, żeby przejął kontrolę.
Bradley spojrzał na wciąż nieprzytomnego kapitana i szybko potrząsnął głową. Nie, nie, jesteś odpowiedzialna. Po raz pierwszy od wejścia do kokpitu Diana uśmiechnęła się szczerze. Teraz rozumiesz. To, czego Bradley nie wiedział, było to, że Diana nie tylko pilotowała samolot, ale realizowała plan, który zaczął kształtować się w jej umyśle w chwili, gdy Richards upokorzył ją na lotnisku. Nie był to plan zemsty, ale coś o wiele potężniejszego. Plan całkowitego odkupienia. Każdy ruch, jaki wykonywała na sterach, był obliczony nie tylko po to, aby uratować samolot, ale także niezbicie udowodnić, że mężczyźni, którzy ją pogardzili, popełnili największy błąd w swoim życiu zawodowym. Kobieta, którą nazwali księżniczką i kazał dorosnąć, teraz trzymała w swoich rękach nie tylko życia na wasz życia, ale także zawodowe losy każdego mężczyzny, który wątpił w jej kompetencje. I Diana Foster miała zamienić najbardziej bolesne upokorzenie swojego życia w najbardziej spektakularne zwycięstwo, jakiego kiedykolwiek doświadczyło lotnictwo cywilne. Mając tylko 12 minut paliwa, Diana zauważyła opuszczony pas startowy wojskowy wyłaniający się z gór jak szara blizna pośrodku białej rozległości. 12 metrów popękanej betonowej nawierzchni. Dokładnie połowa długości potrzebnej dla Boeinga 777 w normalnych warunkach. To samobójstwo, szepnął Bradley, jego ręce pocące się na drugorzędnych sterach. Żaden pilot komercyjny by się na to nie odważył. Diana ręcznie dostosowała klapy. Jej oczy obliczały niemożliwe kąty zniżania. Masz rację, żaden pilot komercyjny by się na to nie odważył. To, czego Bradley nie rozumiał, było to, że Diana Foster nie była tylko pilotem komercyjnym. Była weteranką wojenną, która lądowała uszkodzone myśli.
Ten pas startowy nie jest upoważniony dla statków powietrznych komercyjnych.
Diana wzięła radio z drżących rąk Bradley'a. Wieża Denver, tu komandor Diana Foster. Certyfikowany oficer sił powietrznych z uprawnieniami do lądowań awaryjnych na terenie wojskowym. Deklaruję stan maksymalnego zagrożenia i biorę pełną odpowiedzialność za tę operację. Napięta cisza wypełniła radio, potem... Komandor Foster, potwierdziliśmy twoją identyfikację w naszych dokumentach. Zgoda udzielona. Powodzenia.
Bradley spojrzał na Dianę szeroko otwartymi oczami. Komandorze, jesteś oficerem wojskowym. W tym momencie kapitan Richards zaczął odzyskiwać przytomność, jękając cicho, gdy próbował skupić swoje zamglone oczy. Gdzie jesteśmy, Richards? Powiedział Bradley, jego głos drżał z mieszaniną terroru i czci. Pasażerka to komandor sił powietrznych. Ona próbuje nas uratować. Richards próbował usiąść. Krew wciąż ciekła mu po czole. Jego oczy znalazły Dianę przy głównych sterach i powoli zaczęła do niego docierać świadomość. Ta sama kobieta, którą upokorzył, nazwał księżniczką i kazał dorosnąć, teraz dowodziła operacją lądowania, której niewielu pilotów na świecie odważyłoby się podjąć. Nie, to niemożliwe, wyszeptał Richards. Kolor z jego twarzy zbladł. Znikając całkowicie z jego twarzy, Diana trzymała oczy skierowane na instrumenty. 6 minut do uderzenia, Bradley. Chcę, żebyś monitorował prędkość opadania, Richards, jeśli możesz pozostać przytomny. Obserwuj ciśnienie hydrauliczne. Samolot przeciął niskie chmury, odsłaniając wojskową drogę startową poniżej jako wąską linię przekraczającą prawa fizyki. Diana precyzyjnie dostosowała sterowanie, każdy ruch obliczony na podstawie tysięcy godzin doświadczenia w niemożliwych sytuacjach. Prędkość 180 węzłów. 170. 160, mamrotał Bradley, jego głos oczarowany absolutną kompetencją, którą obserwował w kabinie pasażerskiej. Zapanowała martwa cisza. 342 osoby czuły, że samolot opada pod kątem, który przeczył wszystkiemu, co wiedzieli o lotach komercyjnych. A jednak w jakiś sposób utrzymujący stabilność, która mogła pochodzić tylko z wyjątkowo doświadczonych rąk. 50 metrów. 40.
3. Wpatrywał się w Dianę, jakby widział ducha. Jej ręce drżały gwałtownie, gdy zdejmowała słuchawki. Nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego. Richards, teraz całkowicie przytomny, był w stanie kompletnego szoku. Mężczyzna, który 2 godziny wcześniej szydził z niej jako z pilotki z kwotą, właśnie był świadkiem najbardziej technicznie doskonałego lądowania w jej 20-letniej karierze.
Jak to zrobiłaś? Zapytał Richards, jego głos złamanym szeptem. Diana metodycznie wyłączała główne systemy, każdy ruch demonstrujący kompetencje, której ci mężczyźni byli zbyt aroganccy, by ją dostrzec. 15 lat szkolenia wojskowego, 5 lat dowodzenia misjami bojowymi, 3500 godzin lotu w ekstremalnych warunkach. Odwróciła się, by spojrzeć na nich bezpośrednio. Wszystko, co mogliście się dowiedzieć, gdybyście się zechcieli przyjrzeć moim kwalifikacjom, zamiast zakładać, że jestem tylko kolejną pilotką z różnicą. Drzwi kokpitu otworzyły się, a stewardesa weszła. Łzy spływały po jej twarzy. Dowódczyni Foster, wszyscy pasażerowie są policzeni, służby ratunkowe już jadą. Dowódczyni Foster, powtórzył Richards. Ostateczne rozpoznanie uderzyło go jak policzek. Ty naprawdę jesteś pierwszą czarną kobietą, która dowodziła samolotami F-22 w wrogim terytorium, dodała spokojnie Diana. Odznaczoną medalem honoru za 5 udanych misji ratunkowych, certyfikowaną instruktorką do ekstremalnych lądowań awaryjnych. Bradley schował twarz w dłoniach. Mój Boże, co my zrobiliśmy? Na zewnątrz zbliżały się syreny karetek i wozów strażackich. Czerwone i niebieskie światła zaczęły oświetlać kabinę, ale w kokpicie panował jedynie ciężar kompletnego upokorzenia i sprawiedliwości podanej w idealnej temperaturze. Nazwałeś mnie księżniczką, powiedziała Diana, wstając z fotela z absolutną godnością. Powiedziałeś, że kobiety jak ja nadają się tylko do sprzątania kokpitu. Zrobiła przerwę, patrząc bezpośrednio na Richardsa. No cóż, właśnie posprzątałam bałagan, który zrobiłeś. Richards próbował mówić, ale słowa nie chciały wyjść. Kobieta, którą publicznie oczerniał, właśnie uratowała jego życie i życie 341 innych, prezentując umiejętności, których on nigdy nie mógłby się dorównać. Gdy ekipy ratunkowe zbliżały się, a rzeczywistość tego, co się stało, zaczęła docierać, w ciszy tego kokpitu rozbrzmiewała jedna prawda. Ta sama kompetencja, której ci mężczyźni byli zbyt aroganccy, by ją dostrzec.
Świata. Szanowni Państwo, ogłosił prezydent Stowarzyszenia Pilotów Świata, przedstawiam wam kapitana Dianę Foster, pierwszą osobę w historii lotnictwa cywilnego, która dokonała lądowania awaryjnego na opuszczonej wojskowej drodze startowej, nie tracąc ani jednego życia. Owacje trwały pełne 4 minuty. Błyski aparatów oświetlały audytorium, gdy Diana, teraz ubrana w oficjalny mundur linii lotniczych Pacific Airlines, przemierzała z absolutną godnością drogę do mikrofonu.
7 miesięcy temu zaczęłam. Jej głos rozbrzmiewał przez ciche audytorium. Dwóch mężczyzn powiedziało mi, że miejsce kobiety to serwowanie kawy, a nie pilotowanie samolotów. Zrobiła przerwę, pozwalając słowom wniknąć. Dziś dowodzę flotą ratunkową linii lotniczych Pacific Airlines i szkole pilotów do ekstremalnych sytuacji. W publiczności, ukryty w tylnej części, Richards obserwował schowany twarzą w dłoniach. Po awaryjnym lądowaniu wewnętrzne śledztwo przeprowadzone przez Pacific linie lotnicze ujawniły nie tylko jej niekompetencję techniczną podczas kryzysu, ale także historię zachowań dyskryminacyjnych udokumentowanych przez kilka pracownic przez lata. Badanie administracyjne wykazało, że Richards sfałszował godziny lotów w swoim życiorysie i że jego licencja pilota komercyjnego technicznie wygasła 2 lata wcześniej. Firma, próbując uniknąć większego skandalu, cicho go zwolniła z powodów dyscyplinarnych, gdy żadna inna linia lotnicza nie chciała go zatrudnić. Bradley z kolei został zdegradowany do roli drugiego pilota na krótkich lotach krajowych podczas wewnętrznych zeznań, gdy kilku kolegów zgłosiło jego zachowanie misoginizmu i rasizmu, w tym incydent na lotnisku, który został częściowo sfilmowany przez pasażerów i stał się wiralem w mediach społecznościowych z hashtagiem uprzedzony pilot. Diana kontynuowała ze sceny. Lotnictwo nie dotyczy płci, koloru czy pochodzenia społecznego. Chodzi o kompetencje, szkolenie i odwagę podejmowania właściwych decyzji pod ogromną presją. Przemiana w Pacific Airlines była radykalna. Firma, początkowo próbując zminimalizować skandal, została zmuszona do całkowitej rewizji swoich polityk po naciskach publicznych. Diana nie tylko została awansowana na głównego pilota, ale teraz również kierowała nowym programem różnorodności i doskonałości w lotnictwie.
Metod.
Protokół Fostera stał się teraz obowiązkowym materiałem w szkołach lotniczych. Na scenie podczas konwencji Diana spojrzała prosto w kamerę, transmitując na żywo do 120 krajów. Dla każdej czarnej dziewczyny, której kiedykolwiek powiedziano, że nie ma predyspozycji do bycia liderką. Dla każdej kobiety, która kiedykolwiek usłyszała, że nie ma odpowiedniego profilu. Mówię, wasze kompetencje będą głośniej mówić niż jakiekolwiek uprzedzenia. Publiczność ponownie wybuchnęła oklaskami, a w mediach społecznościowych wideo już zdobyło miliony wyświetleń, z komentarzami od kobiet z całego świata dzielącymi się swoimi historiami pokonywania przeciwności.
Rebecca Walsh, przełożona, która była świadkiem upokorzenia Diany na lotnisku i nic nie zrobiła, zrezygnowała z Pacific Airlines tydzień po incydencie. W wywiadzie dla gazety przyznała: nie miałam odwagi, by stanąć w obronie tego, co było słuszne. Życie z tchórzostwem po zobaczeniu jej wielkości sprawiło, że nie mogłam kontynuować pracy w firmie. 3 z 4 pilotów, którzy śmiali się z upokorzenia Diany na brance, zostało przeniesionych na nocne loty cargo, najniższe stanowisko w hierarchii lotnictwa komercyjnego. Czwarty poprosił o przeniesienie do innej firmy, gdy jego własni koledzy zaczęli go społecznie izolować. Ale najważniejsza zmiana, kontynuowała Diana, nie wydarzyła się w salach konferencyjnych ani w podręcznikach szkoleniowych. Wydarzyła się w umysłach całego pokolenia młodych ludzi, którzy teraz wiedzą, że niebo nie ma ograniczeń płciowych ani kolorowych. Fundacja Diany Fostera dla lotnictwa inkluzywnego, stworzona z pieniędzy z międzynarodowej nagrody, którą otrzymała, już przyznała stypendia lotnicze 230 młodym kobietom z marginesowych społeczności, z których 15 już ukończyło studia i pracuje jako piloci komercyjni. Richards, nadal w publiczności, dyskretnie wstał i zaczął opuszczać audytorium. Nie mógł już dłużej patrzeć. Jego własna arogancja stworzyła legendę, która teraz prześladuje go każdego dnia. W grupach WhatsApp dla pilotów jego nazwisko stało się synonimem niekompetencji. Jego żona złożyła pozew o rozwód po tym, jak wideo z jego upokorzeniem stało się wiralem. W jego kręgach społecznych jest jedna ostateczna lekcja, którą wyciągnąłem z tego okropnego dnia, powiedziała Diana, kończąc swoje przemówienie. Najlepszą zemstą nie jest niszczenie tych, którzy cię skrzywdzili. Najlepszą zemstą jest stać się tak niezwykle kompetentnym, że sama istnienie twojego sukcesu
swojego pierwszego lotu jako kapitanowie. Diana zapytała, uśmiechając się, tak, pani? Odpowiedziały jednocześnie, dumne z wiedzy, że piszą historię, gdy razem kroczyły w stronę hangarów. Diana myślała o Richardsie i Bradley'u. Nie czuła żadnej złości ani okrutnej satysfakcji z ich upadku. Czuła tylko litość dla tak małych mężczyzn, którzy musieli poniżać innych, aby poczuć się wielcy. Prawdziwym zwycięstwem Diany Fostera nie było lądowanie samolotu w niemożliwych warunkach, ale udowodnienie, że kompetencja i charakter zawsze zwyciężają nad uprzedzeniami i arogancją. Jeśli ta historia pokonania przeciwności poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał, aby odkryć więcej prawdziwych historii ludzi, którzy przemienił upokorzenie w paliwo do wielkości. Ponieważ czasem niesprawiedliwość, której dzisiaj doświadczamy, jest jedynie wszechświatem przygotowującym nas do chwały, którą zasługujemy jutro.